Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Emil z tej strony. Zaczynamy kolejny, e, kolejny mecz. Po prawej stronie jest Liquid Taeja, po lewej, przepraszam, to jest po lewej stronie, po prawej stronie natomiast jest e, Gosu e, User, więc Zerg kontra Terran, Newkirk Piercings. E, ach, nienawidzę tej e, nazwy tak naprawdę, Newkirk, wystarczy, że tyle powiemy. E, zaczynamy ten mecz, grupa B. W dniu dziś teraz aktualnie będzie rozgrywana. I co będziemy mieli w grupie B? No otóż w grupie B jest Gosu User, Taeja, Mana em, oraz Mana oraz któż jeszcze powinien się nam pojawić? No oczywiście nikt inny jak Stefano. Czy to będzie ostatnia okazja dla Stefano wygrać e, jakiś mecz? E, wygrać jakiś turniej? Z tych większych chyba zbyt dużo okazji już nie będzie miał. szesnastego października, kiedy kończy wrzesień, nie, przepraszam, sierpnia chyba, kiedy kończy mu się kontrakt z E G, coś w tym momencie będzie, no, będzie po prostu, no kończy, kończy granie. Ma kończyć granie, ma iść na studia, biorąc pod uwagę, że ten facet zarobił, jeżeli chodzi o wygrane, dwieście sześćdziesiąt chyba tysięcy dolarów plus pensje i tym podobne rzeczy, no to raczej nie, nie dziwmy mu się, że kończy te granie. No cóż, ekspansja jest już w drodze, a z tego co coś słyszałem, pochodzi z raczej bogatej e, francuskiej rodziny. Jakby ktoś nie wiedział, Gosu User to jest gracz z, a, z U S A czy z Kanady. E, właśnie dostałem pomroczę się jasno. Natomiast Taeja Liquid Taeja na sto procent, bez dwóch zdań. No cóż, Koreańczyk. Koreańczyk, żeby tutaj nie było żadnych niedomówień, z U S A, nie z Kanady. Dobrze, sobie przypomniałem, z Kanady jest inny zerg, tutaj inna zerg, innymi słowy Scarlett. Więc Gosu User Team Millennium, aby było tutaj jeszcze ciekawiej, mamy rafinerię ze strony Taeji. No cóż, otworzył on Command Center, do tego dorzuca do sobie raksy, więc czternaście C C, jeśli się nie mylę, ze strony Zerga standardowa haczerka. No i to jest homestory Cup, jakby ktoś nie wiedział, czyli impreza bardzo na luzie, tak się zastanawiam, czy na głównym streamie oni jeszcze tam są trzeźwi, e, czy już troszeczkę nie bardzo. Mam te dziwne wrażenie, e, że już raczej nie bardzo, gdyż jakby to powiedzieć, e, no cóż, homestory Cup to nie jest impreza, która odbywa się na trzeźwo, na dłuższą metę. I to w sumie się w większości podoba. Co jest ważne, aby gracze byli trzeźwi. Kto wygrał homestory Cup ostatni? No to był Snut. Kto wygrał przed Snutem tą imprezę? To był Nerchio. I teraz z tego, co mi wiadomo, Snut raczej mało alkoholu pije. Nerchio mało alkoholu pije. Więc widzicie, kto, kto wygrywa? Ci, co piją mało alkoholu. Najprawdopodobniej, przynajmniej dwie ostatnie, e, dwie ostatnie edycje. Więc czy teraz będzie dokładnie to samo? Faktorka już jest, mamy raksy, Marinesy wybiegają sobie grzecznie, lingi będą chciały zeskautować.
E, będę chciał tutaj zeskautować i oczywiście, że tak, jeszcze sekunda. Sekundka. Okej. Sekundka, tutaj piszę do kogoś, a zapominam, że nagrywam to jeszcze na YouTube'a. <laughs> No to dobry mały fail, trudno się mówi. <clears throat> Trudno się w takim wypadku mówi. Lecimy dalej, zobaczmy, co się tutaj dzieje. Pierwszy mecz dosyć spokojnie tutaj można rozgrywać, to wszystko nie ma nerwów, jeżeli się przegra pierwszy mecz, no to się jeszcze nie odpada. Jeszcze będzie można tutaj sobie... Po... Ale Taeja teraz odstawił akcję. Podniósł raksy w ostatniej chwili i Ling dał radę wbić się do środka, zeskautować, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Ajajaj, <laughs> troszeczkę śmiesznie to wygląda. Eee, no właśnie, mówiłem, że należałoby sprawdzać graczy alkomatem przed rozpoczęciem gier i może ustawić handicap w odpowiedni sposób. Jeden promil, dziesięć procent energii więcej, żeby przeciwnika tam nie, nie, no wiecie, żeby za bardzo nie szedł. Więc jeden promil, dziesięć procent energii więcej i życia. To w sumie byłby dobry pomysł, zrobić taki po prostu tutaj mecz alkomatem, sprawdzić ich wszystkich, nawet takie głupie free for all i wtedy byłoby dosyć ciekawe. E, ciekawie to wyglądało. dwanaście lingów i Baneling Nest dorzucony dla Goswsera. Będzie kombinował tutaj Bane Busta, biorąc pod uwagę, że jego przeciwnik przejmuje sobie tutaj trzecią bazę, takowy Bane Bust może się nawet udać, tylko pytanie jest innego rodzaju, czy Goswser wie o tej trzeciej bazie? Na razie nie wie, no ale zeskautował, zobaczcie, co tam w środku się działo. Overlord na grzecznie czekają. Czekają. E, trzeba to wszystko rozstawić. Spine gdzieś z przodu, żeby te Heliony miały jednak problemy, kiedy będą chciały atakować e, Creep Tumory. Nie wiem, gdzie ten Queen, Queen wychodzi, już wiemy, do bazy. E, tu może powalczyć. Lingi próbują to wszystko złapać. Ach, się nie udało i jedna salwa poszła, kolejna może być niebezpieczna. Zerg e, powinien jednak spadać tutaj pod bazę przeciwnika i pomyśleć o e, i pomyśleć może o Banelingach, skoro chce robić Bane Busta, chociaż podwójny Evolution Chamber dorzucony, a my doskonale widzieliśmy, że Banshee jest w drodze, rzadko je widujemy. Przy okazji Przy okazji taka ciekawostka, Banshee może być lekko zbufowane. Tutaj Blizzard sprawdza pewną mapę, gdzie jak Banshee będzie zbufowany. Przede wszystkim będzie mniej kosztowało gazu i będzie się Cloaking Field szybciej ro-, Cloaking Field będzie mniej potrzebował gazu i będzie się szybciej robił. To ma być ten buff. Dlaczego? No bo Banshee rzadko widujemy ostatnimi razy. Ostatnio trochę duża ilość Helionów oraz te Banshee, no i będzie miał problem e, Goswser nawet bardzo duży, przydałoby te tymi Bane'ami gdzieś uciec, lingami uciec i pomyśleć o jakimś Bane'ie. Queen za chwilę przestanie istnieć i Banshee będzie mogło poszaleć. E, Lingi aktualnie się wycofują. E, dronki chciałyby gdzieś tutaj uciec, no ale czemu te Heliony jeszcze nic nie robią, tego to ja nie wiem. E, lekkie mikro by się tutaj przydało. Uciekajmy. Bardzo ładnie ucieka, ładnie się tutaj zastawia. Z lingów nic za chwilę nie zostanie.
E, należałoby się ewakuować przed tym. Ach, szkoda straconego Banshee. Wystarczyło stanąć gdzieś tutaj z lewej strony i atakować Spinecrawlera, zniszczyć go, no i wbijać się resztą jednostek. Zobaczmy, ile harvesterów padło. siedem harvesterów i do tego wszystkiego duża ilość lingów, jeśli się nie mylę. Duża ilość lingów padła. Więc Barbecue Cars zrobiły swoje, nic nie smakuje tak dobrze jak pieczony ling, nie pachnie tak cudownie jak pieczony ling o poranku, ale Taeja dopiero się zauważył, co się dzieje, próbuje się tutaj zastawić bardzo, bardzo mądrze. Do tego wszystkiego jeszcze te gorzej trzymające się heliony zostaną zastawione, targetuje co gorzej trzymające się jednostki, to zostanie chyba w końcu zagryzione, ależ minimalnie byłoby dobrze, gdyby ten uciekł. Za chwilę zostanie to wszystko złapane jednak. E, teraz no i poroz, porozwa-, no rozwalił to wszystko. Szkoda, że tak czekał. Trzeba było to zabrać i uciec. E, ktoś się może zapytać, dlaczego tak te Banshee jest, e, Banshee jest, będzie bufowane. No sprawa jest bardzo prosta. E, z bardzo prostego powodu. Rzadko się pojawia, a teraz każda z ras ma możliwość dosyć szybkiej, e, szybkiego tutaj, mm, spra-, jakiegoś detektora znalezienia. Znalezienie jakiegoś detektora. E, Zerg, Spore Crawlery wystarczy, że postawi. Tos, no, tos jak to tos, czyli w tym momencie albo obserwer, działo, albo do tego wszystkiego Oreko. No a Terran to ma, niech Terran żaden nie ma różny na temat obserwerów i tak dalej, bo on ma orbitala i skany, więc nie ma co marudzić. No cóż, może parę słów byśmy powiedzieli jednak na temat samej imprezy, na temat tego, ile jest do wygrania, bo to zapewne bardzo Was interesuje. Są dwie rzeczy do wygrania, trzy tak naprawdę. Chwała to jest raz, punkty W C S to dwa, tak, punkty W C S są tutaj do wygrania. No i pieniążki. No i dolarki, dokładnie dolarki. I żeby było ciekawiej, pula nagród w Homestory Cup jest większa niż chyba w ostatnim Dreamhacku. To jest wszystko łapane, ach, zapakował Taeja do Medivaków, więc pierwsze miejsce dziesięć tysięcy dolarów i dwieście pięćdziesiąt punktów. Drugie miejsce sześćset pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset dolarów i sto pięćdziesiąt punktów. Miejsce trzecie natomiast to jest trzysta trzy tysiące dolarów, sto punktów. Miejsce czwarte dwa tysiące dolarów i sto punktów. Miejsce piąte osiemset siedemdziesiąt pięć. Um, ale tutaj lekki fail overlordy i przyblokowany jest zerg i sto i osiemset siedemdziesiąt pięć dolarów i siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć punktów i przy okazji na szczęście na moim drugim kompie nie wiedzieć dlaczego. To byłoby piękne, gdyby się rozbił, e, rozbił się Bane'ami na kamieniach. Kiedyś coś takiego widziałem. No i masa lingów, Bane'ów się zbiera. E, Ling Bane sześćdziesiąt osiem do siedemdziesięciu i co jest, co potrzeba? No cóż, są rozstawione czołgi. To jest coś, co rzadko w sumie widujemy, ale teraz Banelingi za chwilę wpadną w terze, ale nie wpadły wszystkie. Rozplituje tą armię. Kolejne się jednak tutaj gdzieś przedostały. E, lingi zmuszone do ucieczki, są upgrade. Brakowało tego plus jeden do ataku, a w międzyczasie Taeja atakuje przeciwnika u góry. No cóż, tą X P zostawiam sobie w spokoju. Chcę zniszczyć przede wszystkim Eko, chcę rozwalić jak najwięcej, czy to Queenów, czy to e, dronek, czegokolwiek. Za chwilę spora jakiegoś zniszczy E, czternaście harvesterów łącznie zabitych, coś, czego Goswser jeszcze na, do tej pory nie zrobił. E, za chwilę e, za chwilę będziemy mieli ostrą tej akcję, ale trzyma się. No i co z tą ekspansją? Zostawił ją sobie Gosu, zostawił ją też na później, tutaj łatwiej będzie mu to zaatakować, ale zobaczcie, że też dołem się rusza, są dwa czołgi, przydałoby się te plus jeden do ataku na mechu, za chwilę to będzie gotowe, no niedługo to będzie gotowe. Dlaczego to jest tak ważne? Dzięki temu szybciej padają Ling i Ben, no Liquid Taeja pięknie się tutaj wbija do środka, jeszcze skan rzucony, żeby wiedzieć, gdzie są te lingi. Goswser pisze G G, nie dał rady. E, Terran wyczyścił wszystko, co było po kolei. Dobra. Jeżeli chodzi na YouTube'a, to dziękuję na YouTubie za uwagę, że byliście razem ze mną podczas Home Story Cup Taeja kontra um, Goswser na Motion Creeps, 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 zaczekajcie.